Problemem intensywnych szkoleń stacjonarnych jest duża dawka wiedzy, którą trudno zapamiętać, a jeszcze trudniej zamienić w nawyk.
Słabą stroną kursów online jest brak instruktora z krwi i kości, który pokaże Ci, jakie techniki są skuteczne.
Stworzyliśmy szkolenie hybrydowe, które łączy zalety obu podejść, jednocześnie niwelując ich wady.
Szkolenie praktyczne zaczynamy od sali wykładowej, gdzie poznasz kluczowe tematy z omawianego zakresu, zarówno pod kątem technicznym, jak i zasad bezpieczeństwa pracy. Wprowadzę Cię w świat instalacji pod kątem praktyka. Później przejdziemy do warsztatu na nasze pole szkoleniowe, gdzie w zależności od wybranego szkolenia podziałasz narzędziami lub miernikiem, wykonasz instalację, dokonasz pomiarów, podłączysz kable i przewody. Całość ostatecznie uruchomimy i sprawdzimy.
Zaprojektowany przeze mnie unikalny standard kursów online obejmuje całościowo podaną w zrozumiały i ciekawy sposób teorię, praktyczne filmy i wskazówki, narzędzia wspomagające przyszłych instalatorów oraz przejrzyste schematy i rysunki.
I on to zrobi, te schematy.
Dołączając do szkolenia hybrydowego otrzymujesz dostęp do usystematyzowanej wiedzy online. Nawet wstępne zapoznanie się z jej zakresem pozwoli Ci dużo łatwiej zdobyć umiejętności i zadać odpowiednie pytania instruktorowi, gdy pojawisz się w ośrodku szkoleniowym.
Tutaj. Pokażę Ci nie tylko jak prawidłowo, ale i szybko i skutecznie wykonać instalację. Jak podchodzić do poszczególnych etapów projektu, jak rozmawiać z klientem, jakie zagrożenia napotkasz w pracy instalatora i jak sobie z nimi poradzić.
Andrzej Zaborowski.
Radek Jachym, razem tworzymy ELDAGO.
Razem tworzymy ELDAGO. Na naszej grupie dyskusyjnej z ekspertami i innymi uczestnikami będziesz mógł uzyskać odpowiedzi na bieżące rozterki instalacyjne i wymienić się doświadczeniami.
Nie przegap tej okazji i zdobądź konkretne umiejętności instalatorskie. Zostań instalatorem, podnieś swoje kwalifikacje albo wykonaj samodzielnie instalację w swoim domu.
A teraz wybierz termin i dołącz do szkolenia hybrydowego na Czarny Tydzień w ELDAGO i uzyskaj dodatkowy 20% rabat.
Do zobaczenia na żywo.
Do zobaczenia tutaj.